Cześć, tu Ania z Travelist. Na co dzień piszę dla Was artykuły w magazynie, a dziś zabieram Was w podróż do Świnoujścia. W wyprawie i dziś w studio towarzyszą mi zastępca prezydenta, pan Paweł Sujka oraz szef Świnoujskiej Organizacji Turystycznej, pan Piotr Piwowarczyk. Witam panów serdecznie.
Witam serdecznie, pozdrawiamy słuchaczy.
Co wyróżnia Świnoujście na tle innych nadmorskich kurortów w Polsce?
Myślę, że Świnoujście jest w ogóle miejscem dla wielu jeszcze osób nieodkrytym, ale ci, którzy przyjeżdżają po raz pierwszy, zakochują się w tych wyspach, bo jest to jedyne miasto w Polsce, które leży na 44 wyspach, gdzie trzy z nich są zamieszkane. Jest to część wyspy Uznam, część wyspy Wolin i wyspa Karsibór. I Świnoujście ma to, co inne miasta mogą nam pozazdrościć nadmorskie. Najpiękniejszą plażę w Polsce. 10 km długości, średnia szerokość to jest 150 metrów szerokości, co daje nam 1,5 miliona metrów kwadratowych. I to według tych wyliczeń naszych również osób, które zajmują się marketingiem, pokazuje, że jednorazowo w tej strefie bezpiecznej takiej mogłyby na świnoujskiej plaży pomieścić się 375 tysięcy osób. Jeżeli dodam do tego, że średnia temperatury wody w morzu latem to jest 23-25 stopni, no to bez kozery mówimy o tym, że jest to Majorka Północy, tym bardziej, że piasek mamy porównywalny do tego, który jest na plażach w Tajlandii.
Przyjeżdżam do Świnoujścia na jeden dzień. Jeden dzień i nie więcej. Czego absolutnie i totalnie nie mogę przegapić.
Ja bym sugerował jednak, żeby w przypadku wyprawy na jeden dzień wsiąść na rower i całą tą wyspę Uznam bardzo solidnie po prostu na tym rowerze przemierzyć. Całą, to znaczy oczywiście mówiłem o tej polskiej części świnoujskiej, bo przypomnę, że wyspa Uznam to tak naprawdę także Kaiserbady po drugiej stronie granicy. Dzielnica uzdrowiskowa, falofront zachodni, wiatrak, no i oczywiście ta część stara, XIX-wieczna, ulica Hołdu Pruskiego z XIX-wiecznym klimatem, samo centrum miasta. Rower jest idealnym środkiem komunikacji właśnie na ten jeden dzień.
Super. Mimo wszystko i tak totalnie najbardziej popularnym miejscem, które trzeba koniecznie zobaczyć, czego słyniecie na całą Polskę, jest właśnie ta piękna, spektakularna plaża, która regularnie zwycięża w rankingach najlepszych i najpiękniejszych plaż w naszym kraju. Na co mogą liczyć plażowicze? Jak świnoujska plaża przygotowuje się na sezon letni?
Faktycznie jest tak, że po raz 15 z rzędu i to jest jedyne miasto w Polsce, świnoujska plaża otrzymała błękitną flagę, wyróżnienie międzynarodowe, które nadaje stowarzyszenie w Kopenhadze. Po raz 12 Świnoujska Marina, która może pomieścić jednorazowo 350 jachtów. I po raz pierwszy plaża na Warszowie, która do tej pory miała certyfikat bezpiecznej plaży. W tym roku po raz pierwszy otrzymała błękitną flagę, także w Świnoujściu, chyba jedynym mieście w Polsce i być może i na świecie, Zawisły trzy błękitne flagi. No i trzeba dodać też, że świnoujska plaża ma taki charakterystyczny znak, to stawa młyny. To jest ten wiatrak, miejsce osób, które są zakochane, przy którym miejscu również czasami prezydent miasta Świnoujścia Janusz Żmurkiewicz udziela ślubów. Więc jeżeli ktoś będzie chciał tutaj zawrzeć związek małżeński, no to myślę, że gdyby zwrócił się do Urzędu Miasta, nie będzie z tym większego problemu. Jeżeli chodzi o plażę, to trzeba pamiętać, że ona łączy się z plażą, która jest po części niemieckiej Wyspy Uznam, o której wspomniał Piotr, bo to były świnoujskie plaże i plaże niemieckie. Kiedyś były uzdrowiskami niemieckimi. Cesarz wypoczywał tutaj ze swoją świtą. Natomiast no, w tej chwili jest tak, że jest promenada transgraniczna, która nas łączy, ponieważ granic już nie ma od wielu, wielu lat. Wyspa Uznam jest wyspą połączoną, jest wyspą bez żadnych granic, jest wyspą tak naprawdę międzynarodową.
Schodzimy z plaży i wchodzimy w głąb lądu i chcemy pozostać na łonie natury, blisko przyrody. Gdzie się wybieramy?
Mówimy tutaj o rezerwacie Karsiborskie Kępy na wyspie Karsibór. Mówimy o w ogóle rezerwacie paproci i o największym skupisku w Europie. Niektórzy mówią bielika, niektórzy mówią orła bielika. Obie formy są poprawne. To jest największe skupisko właśnie tutaj bielika, ale też blisko 300 gatunków ptaków, które mają tutaj swoje siedliska i przybywają, więc ten świergot ptaków, nie tylko mew, które są charakterystyczne dla miejscowości nadmorskich, w tym momencie, kiedy udamy się na wyspę Karsibór, gdzie jest też obserwatorium dla chętnych, którzy mogą podglądać te ptaki, naprawdę może przywrócić taki zawrót w głowie, ale prawda też jest taka, że ta część południowa, o której Pani wspomniała, to są te zielone płuca wyspy, bo całe Świnoujście to jest 91% terenów zielonych, proszę sobie wyobrazić, więc jeżeli popatrzymy na to z lotu ptaka, to widzimy, jak wiele terenów zielonych w Świnoujściu jest i jak bardzo też samorząd pilnuje tego, żeby te tereny zielone nie były uszczuplane. I cieszymy się z tego, bo one powodują, że ta baza dla turysty w tym rejonie granicy tej dzielnicy nadmorskiej jest ultranowoczesna. To są hotele 5-, 4-gwiazdkowe, a te południe to też jest taka agroturystyka. A pomiędzy tym wszystkim mamy apartamenty, pensjonaty, które dają też taki swój klimat intymności dla turystów, którzy do nas przyjeżdżają.
Świnoujście oblewają wody Morza Bałtyckiego, ale także rzeki Świny i Zalewu Szczecińskiego. No, brzmi jak Eldorado sportów wodnych.
I tak jest, tak jest. Mamy bazy kitesurfingu, windsurfingu, mamy 7 przystani dla jachtów i dla kajaków. Całkiem niedawno żeśmy oddali dwie kolejne na południu naszego miasta. Mówię tutaj o przystani w Łunowie, czy też przystani kajakowej w Karsiborzu, ale też mamy klub żeglarski dla dzieci w wieku tym szkolnym, mówię o dzieciach ze szkół podstawowych, a pozostałe kluby, które działają na terenie miasta, skupiają tą rzeszę już młodzieży i dorosłych. Także mamy w sumie trzy kluby żeglarskie. Corocznie odbywają się tutaj regaty Match Racing, Mistrzostwa Świata, Europy, Match Racingu, regaty Unity Line, regaty Poloneza. To jest to miejsce, gdzie naprawdę jest mekka dla żeglarzy. I jeżeli dodam te wiatry, które są właśnie na plaży i które powodują, że miłośnicy kitesurfingu no, uwielbiają Świnoujście, bo plaża, trzeba też powiedzieć o jednej rzeczy, jest szeroka, jest długa, o tym mówiliśmy, ale dno jest bardzo powoli schodzące w głąb morza. To powoduje, że jest bardzo bezpieczne. Tutaj nie ma przypadków utonięć na plaży strzeżonej, a to też to wypłycenie powoduje, że bardzo długo się idzie, jest płytko. To nie ma jakichś uskoków takich, że jest nagle płytko, płytko i głęboko i tutaj pojawia się jakaś panika osób, które nie są zaznajomione z wodą, więc tutaj naprawdę każdy może się czuć bezpiecznie. Rodziny, które przyjeżdżają do Świnoujścia z dziećmi, zwłaszcza tymi małymi, bardzo sobie cenią to bezpieczeństwo w Świnoujściu.
A jeżeli nie sporty wodne, ale wciąż aktywnie, to chyba warto wsiąść na rower.
No warto wsiąść na rower i pojechać rowerem na 140 km ścieżek rowerowych, które są na wyspie Uznam. Tu mamy do dyspozycji naprawdę piękne tereny i trzeba przyznać, że w Świnoujściu rowery są bardzo modne. Jest szereg wypożyczalni rowerów, często turyści przyjeżdżają ze swoimi rowerami i te 140 km powoduje, że no dobry tydzień można zwiedzać, zatrzymywać się w niektórych miejscach na wyspie Uznam, odpoczywać, biwakować i ruszać dalej i wracać później do hotelu czy do apartamentu, który tak naprawdę staje się w przypadku ludzi aktywnych miejscem tylko tak naprawdę do wypoczynku, żeby naładować baterię przez noc i ruszyć rano, żeby zwiedzać nasze wyspy.
Raj dla aktywnych, ale nie tylko. Wiemy, że na wyspie znajdą też coś dla siebie miłośnicy historycznych tajemnic i fortyfikacji. Gdzie dokładnie warto się wybrać?
No, należy przede wszystkim przypomnieć, że Świnoujścia to prastara twierdza, o wiele starsza niż miasto, bo Świnoujście jest młodym miastem, bo ma zaledwie 250 lat, natomiast twierdza Ujścia Świny, czyli tego tworu, który stworzyła natura łączącego Zalew Szczeciński z Bałtykiem, ma ponad 1000 lat. I pierwsze fortyfikacje w Świnoujściu budowali już Słowianie, później rozbudowali je Szwedzi, Francuzi, oczywiście Prusacy, Niemcy, a na końcu Rosjanie i Polacy. I po każdym z tych okresów historycznych, tych zabytków militarnych w postaci grodziska czy fragmentu muru, mamy sporo do oglądania. Oczywiście Świnoujście jako twierdza najbardziej znana jest z tych XIX-wiecznych fortyfikacji pruskich, wybudowanych tuż po wiośnie ludów w połowie XIX wieku. I dzięki nim właśnie możemy przenosić się w odległe czasy albo do Rzymu, bo jedna z tych fortyfikacji, na przykład Fort Anioła, to jest fortyfikacja wzorowana na zamku świętego Hadriana, mauzoleum świętego Hadriana z Rzymu. To są fortyfikacje, które w swoim wyrazie Są co nieco neogotyckie, przypominają starożytne krzyżackie zamki. Każdy z nich ma bardzo ciekawy program zwiedzania, całkowicie różny, odmienny od siebie. Tych obiektów udostępnionych do zwiedzania w taki zorganizowany sposób mamy dzisiaj w Świnoujściu na wyspach aż 3. No i przypomnę, że jest to najlepiej tego typu zachowana twierdza nadmorska nad południowym Bałtykiem.
I jeden z cudów.
No, nawet nie jeden, tych cudów jest o wiele więcej.
Konkretnie?
No, przypomnę, że te nasze obiekty, jako obiekty historyczne o dużej wartości, także turystycznej, czyli spełniające określone wymogi, uzyskały w ubiegłych latach wszystkie możliwe certyfikaty Polskiej Organizacji Turystycznej i zostały docenione nawet przez National Geographic. Obydwa obiekty te forteczne, ten starszy Fort Gerharda i nowszy Podziemne Miasto, czyli takie tajne podziemne stanowisko dowodzenia, od niedawna są nowymi turystycznymi cudami Polski.
A co dla amatorów zwiedzania poza utartym szlakiem?
Ja bym tutaj postawił tak naprawdę znowuż trochę na fortyfikację dla tych, którzy chcą trochę poczuć jak Indiana Jones, bo ta twierdza to także te fortyfikacje drugowojenne i na przykład wielka, ukryta w sosnowym borze bateria Goeben. Nie wiem, czy Państwo, no przynajmniej średnie pokolenie pamiętają Gang Olsena i tą wyprawę po skarb na Jutlandii. To takie fortyfikacje z wału atlantyckiego, piękne, olbrzymie, potężne, tajemnicze, nieodkryte, pełne nietoperzy, można samodzielnie i w miarę bezpiecznie odkrywać na wielu ze świnoujskich wysp. Dla tych, którzy nie lubią fortyfikacji, polecałbym spacer ścieżkami Korzelina, czyli takiej świnoujskiej Atlantydy, czyli osiedla, które przestało istnieć w wyniku przemian dziejowych po wojnie. Natomiast śladów po tym osiedlu na prawobrzeżu Świnoujścia, na wyspie Wolin mamy sporo, między innymi wielki, najstarszy dąb Mars, który okrywa swoimi konarami szereg ciekawych budowli, stary cmentarz po tym osiedlu. Dla tych, którzy wolą jeszcze bliższy kontakt z przyrodą i trochę historii, polecę Karsibusz i stary port szwedzki. To trzeba sobie niestety trochę zwizualizować i wyobrazić, bo po tym starym szwedzkim porcie XVII wieku pozostał tak naprawdę fragment nabrzeża w postaci piaszczystego brzegu, ale dęby króla Gustawa, które stoją nieopodal na tych uliczkach tego pięknego osiedla, dają wyobrażenie i ułatwiają podróż w czasie, gdy nasze wyspy były szwedzkie.
Fascynujące, bardzo dziękuję. Jest oczywiście pytanie, które zadają sobie chyba wszyscy, którzy planują wakacyjny pobyt nad morzem.
Co robić w razie niepogody?
No ja przed chwilą wymieniłem chyba z kilka, jak nie kilkanaście powodów, bo przypomnę, że Świnoujście pod tym kątem jest wyjątkowym kurortem nad Bałtykiem, bo poza tymi pięknymi plażami, które nadają się do spacerowania i rekreacji o każdej porze roku, bo tak naprawdę plaża joduje najmocniej i najintensywniej, przypomnę, w marcu i w październiku, wtedy kiedy są sztormy. Mamy bardzo rozległą ilość szlaków rowerowych, o których mówiliśmy. Mamy ofertę rejsów, które mogą pokazać uroki i Zalewu Szczecińskiego, czyli tego południa wyspy, i Morza Bałtyckiego. Mamy Muzeum Miejskie i trzy muzea prywatne, które funkcjonują w tych fortyfikacjach. I mamy jedno z największych, najlepiej zorganizowanych centrum wycieczek skandynawskich, przypomnę, bo właśnie stąd, ze Świnoujścia, mamy rzut beretem do Skandynawii, do Kopenhagi, do Szwecji, no nawet do Berlina. I ta oferta tych wyjazdów jednodniowych, ta bliskość tych wielu pięknych krain jest olbrzymim atutem naszych wysp.
Słyszeliśmy o nadmorskim powietrzu, niezwykle najodowanym nie tylko w wakacje, ale zwłaszcza w marcu. I wiemy, że Świnoujście to nie tylko nadmorski kurort, ale również uzdrowisko z tradycjami. Co przyciąga kuracjuszy do tego miasta?
No to jest przede wszystkim do miasta przyciąga to powietrze, które jest naprawdę krystaliczne i ludzie, którzy przyjeżdżają do Świnoujścia, zachłystują się tym świeżym powietrzem, widzą różnicę i mieszkańcy Gorzowa, i Warszawy, i Wrocławia, już nie mówię o Górnym Śląsku, bo oni chyba najbardziej odczuwają tą różnicę, ale też nawet mieszkańcy Szczecina, kiedy przyjeżdżają tutaj do nas i wsiadają na prom, którym trzeba przepłynąć na wyspę Uznam, mówią, że czuć tą bryzę morską, coś wspaniałego, tą sól w powietrzu. My się czasami śmiejemy, że jak ktoś za długo poleży na plaży, to może być pokryty tą solą, tak jak dawni rycerze. Ale prawda też jest taka, że te tradycje uzdrowiska są jeszcze przedwojenne. Tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj było miejsce, do którego przyjeżdżał cesarz Wilhelm II. On miał swoją rezydencję w Heringsdorfie, która jest do tej pory na wyspie Uznam. To jest tak naprawdę z tego miejsca, w którym teraz siedzimy, jakieś 2,5 kilometra, więc to jest wszystko bardzo blisko. On przyjeżdżał sobie swoją karocą tutaj do Świnoujścia, do kościoła. Niektórzy złośliwi mówią, że nie tylko do kościoła, bo jeszcze tutaj płeć piękna go zwabiała. I te tradycje uzdrowiskowe były od wielu, wielu lat. Tu były łaźnie, piękne łaźnie cesarskie. Tutaj przyjeżdżali najbogatsi mieszkańcy Berlina, Hamburga i wypoczywali właśnie w tych łaźniach świnoujskich. I to się utrzymało. Tak naprawdę Świnoujście jest bardzo popularne wśród mieszkańców Europy Zachodniej i Północnej. Tutaj Skandynawowie bardzo chętnie odpoczywają i tak samo Niemcy. Ważne jest to i myślę, że warto to podkreślić, że Świnoujście jest miastem takim, w którym sezon się nie kończy. Czyli w większości miast nadmorskich w październiku już ta działalność zaczyna zamierać. Już zaczynają być punkty gastronomiczne, hotelowe zamykane, bo już nie ma tego turysty. Natomiast już od wielu, wielu lat w Świnoujściu jest tylko sezon wysoki, średni i to, co mamy na promenadzie, tą całą infrastrukturę, ona cały czas tętni życiem również w tych miesiącach zimowych i jesiennych, bo tutaj naprawdę nie można się w Świnoujściu nudzić.
No na pewno. W końcu Wyspy Możliwości. A ja zapytam o możliwości wypoczynku z dziećmi. Co czeka dla tych najmłodszych podróżników?
A dla dzieci jest mnóstwo atrakcji. Oczywiście od tej słynnej plaży z ciepłą wodą i czystą przede wszystkim, bo to jest bardzo istotne. Proszę sobie wyobrazić, że w Świnoujście jest jako chyba jedyne w tej chwili miasto na wybrzeżu polskim, które nie ma tego problemu sinic w wakacje. Mówimy zawsze, że sinice się pojawiają gdzieś na kąpieliskach i są kąpieliska w Polsce wyłączane, natomiast w Świnoujściu tego problemu nie ma i bardzo się z tego cieszymy. Na pewno to jest duża zasługa tych prądów, które tutaj wpływają i cały czas czyszczą tą wodę. Ona jest bardzo, bardzo czysta, zwracają na to uwagę turyści. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci, no mamy niedaleko stąd, jakieś może 7 kilometrów, więc tak jak powiedział kolega, rzut beretem, mamy miasteczko truskawkowe. Wszystko, co tam jest, zrobione jest z truskawek, wyroby są z truskawek, cukierki są na bazie truskawek, drzew, no wszystko, wszystko i całe miasteczko, które naprawdę tętni życiem i bardzo jest oblegane przez dzieci. Ale oprócz tego oczywiście, tak jak wcześniej było mówione, te ścieżki rowerowe, te place zabaw, które są praktycznie w każdym miejscu, no i ta promenada zdrowia, która została ostatnio otwarta, z ogrodem sensorycznym, na którym, proszę sobie wyobrazić, rosną prawdziwe palmy w Świnoujściu. To nie są palmy takie jak w Warszawie, jedna słynna palma, tylko tu rosną prawdziwe palmy, które w tym roku nam zakwitły, w ubiegłym roku zostały posadzone. Rosną daktylowce, rosną figowce, one się przyjęły, zaaklimatyzowały w takim surowym miejscu jak Świnoujście, proszę sobie wyobrazić. Przy tym mamy place zabaw różnego rodzaju i sprawnościowe, takie dla tej młodzieży troszeczkę starszej, ale dla dzieci, które chcą pod opieką dziadków czy też rodziców, którzy chcą odpocząć na ławeczce w pobliżu na przykład tężni, które mamy też, więc do Ciechocinka nie trzeba jechać, bo tężnie są w Świnoujściu i poobserwować z półprzymkniętych powiek i oczu, jak ich dzieci się bawią. Więc to wszystko jest na miejscu. Jeżeli dodamy do tego, że ta promenada zdrowia jest podzielona Na część taką spacerową. Obok jest ścieżka wytyczona, która ma służyć rowerzystom, ale uwaga, obok jest ścieżka, która ma służyć tym, którzy jeżdżą na rolkach i na deskorolkach, więc mamy trzy w jednym na Promenadzie Zdrowia. Całkiem niedawno oddana promenada historyczna do użytku, z pięknym, podświetlanym w nocy zegarem wodnym. No to są rzeczy, które naprawdę przyciągają i dzieci, które biegają z radosnym krzykiem wśród tych tryskających z ziemi gejzerów wody. I myślę, że to jest ten najlepszy taki aktywny wypoczynek, który można polecić rodzinom z małymi dziećmi.
Jestem tu niespełna 3 godzin, a już miałam okazję płynąć promem, przejechać się rowerem, przespacerować, więc muszę zapytać, w jaki sposób najwygodniej, najlepiej poruszyć się po mieście?
Najlepiej chyba, jak Panie Piotrze, tak patrzymy na siebie, to jest chyba najlepszy jest rower. Najlepszy jest rower lub też spacer. Nie zalecamy specjalnie poruszania się samochodami, no chyba że chcemy w dalszą część wyspy pojechać do miejscowości tutaj najbliżej nas położonych, tych niemieckich, które też mają swoje duże walory takie i zabytkowe, i do zwiedzania dla turystów. To jednak rowery i piesze wędrówki po naszej wyspie to jest chyba to, co jest preferowane. I tak jak pani redaktor zauważyła, rowerzystów jest mnóstwo, bo jest to bardzo popularny środek lokomocji w naszym mieście i on się przyjął. Tak jak wcześniej powiedziałem, tych ścieżek rowerowych jest 140 km na wyspie Uznam. Już nie mówię o wyspie Wolin czy ścieżkach, które biegną wzdłuż Zalewu Szczecińskiego. No są to trasy bardzo malownicze, natomiast poruszanie się w Świnoujściu, które nie jest aż tak rozległym miastem, jeżeli chodzi o samo miasto, tą część zurbanizowaną, wystarczy naprawdę odrobina chęci i spaceru, żeby odwiedzić i Park Zdrojowy, który jest przepiękny, bardzo go serdecznie polecam, czy Marinę Świnoujską, czy wejść na najwyższą latarnię w Europie na wyspie Wolin, która co roku, i tu muszę powiedzieć, dzięki panu Piotrowi, ma swoje święto w postaci 2 maja, gdzie największa flaga w Europie zawisa na tym maszcie, którym jest 68-metrowa latarnia. I to nie jest taka flaga, którą się gdzieś niesie ulicami, tylko ona naprawdę pięknie, pięknie powiewa przy tym świnoujskim wietrze, przy tej morskiej bryzie.
Brzmi ciekawie. Nie ukrywam, że od dziecka ciekawiej. Frapująco brzmiała dla mnie też nazwa Świnoujście. Ja już poznałam, skąd się wzięła, ale również któregoś z panów poprosiłabym o uchylenie rąbka tajemnicy. Skąd nazwa Świnoujście?
Tak naprawdę źródło słów leży oczywiście w historii. Ta historia dzisiaj ściśle wiązana jest z tym, z czego żyli nasi praprzodkowie. A oni żyli tak naprawdę z polowań na bałtyckie delfiny. Wiem, że brzmi to trochę dziwnie. Tymi bałtyckimi delfinami są morświny, czyli morskie świnie. I ta zatoka, nad którą jest dzisiaj Świnoujście, mówimy o Zatoce Pomorskiej, słynęła z tego, że była miejscem, gdzie tych morświnów 1000, 1200, 1300 lat temu było wyjątkowo dużo. Nazywano ją wtedy Zatoką Świń, Świnek, a ujście, którym one wchodziły w głąb, Świnkowem. Z tego powstała nazwa tej cieśniny morskiej naturalnej, która łączy Zalew Szczeciński z Morzem Bałtyckim, czyli Świna, a gród, który powstał nie tak dawno, bo 250 lat temu, mówimy o mieście, na miejscu wsi, został nazwany jako nawiązanie do lokalizacji tej geograficznej, czyli jako ujście Świny Świnkowa, czyli Świnoujście. W wielkim skrócie, więc pamiętajmy o tym nietypowym pochodzeniu związanym z tymi pięknymi morświnami, których w Bałtyku mamy tak mało, no ale wiemy, że z roku na rok jest szansa, że będzie ich przybywać.
Niektórzy z trzodą chlewną to mylą, ale to jest nieprawda.
Morskie świnie, tylko że morskie. Morskie świnie, morświny.
Morświny.
Równie interesujące co historia morświnów, morskich świń, jest kwestia wysp. Świnoujście nazywa się czasem krainą 44 wysp. Ale czy tak jest naprawdę?
Tych wysp jest już chyba więcej. Mamy takie, które się pojawiają tylko na chwilę, gdy wiatr zawieje w odpowiednią mocą
Działał.
od strony morza w kierunku lądu. Pewnie są chwile, kiedy tych wysp mamy mniej. Przypomnę, że z tych 44 3 są zamieszkałe. Największa polska wyspa, czyli wyspa Wolin. Wyspa Uznam, na fragmencie tej wyspy leży, fragment tej wyspy to właśnie Świnoujście. No i trzecia wyspa, wyspa Karsibusz, która powstała w wyniku przebudowy, budowy kanału Piastowskiego, kanału Kaisera w tym czasie, w XIX wieku.
Tak. Kaiser Kanal.
Tych wysp, jak już mówię, od czasu do czasu jest mniej, od czasu do czasu jest więcej. Tu mi koledzy z programu telewizyjnego przed chwilą przypomnieli, że wkrótce będziemy mieli przynajmniej 46, bo powstają dwie nowe i one są związane z tymi dużymi inwestycjami, na które tak miasto od wielu lat, tak naprawdę prawie że początku <laughs> swego istnienia oczekuje, czyli one są związane ze stałym połączeniem. W wyniku drążenia tego głębokiego, długiego tunelu powstanie olbrzymia ilość urobku, z którego zostanie wybudowana 45.
Wyspa, a w wyniku pogłębiania kanału, który prowadzi od Świnoujście, kanału wodnego oczywiście, do Szczecina powstanie kolejna 46. Mamy z tym pewien problem, tak? No bo mamy 44, się nagle okaże, że zaraz będzie 46, a może i nawet 50. Symboliczne 44, jedyne takie wyspiarskie miasto, przypomnę, w Polsce, wyjątkowe pod każdym względem, wyjątkowe pod względem ilości atrakcji. Świnoujście to po prostu są wyspy możliwości.
Wyspy Możliwości, które warto poznawać i odkrywać. Miasto ruszyło właśnie z kampanią Wyspy Możliwości, dzięki czemu głośno jest o Świnoujściu w mediach. Coraz więcej osób pragnie tu przyjeżdżać, podróżować, poznawać, odkrywać. Słyszymy, że jest co. A jak wiemy, podróżowanie też zaostrzy apetyt. Myślę, że nie mogę nie zapytać, gdzie warto się udać, na przykład na obiad.
No, Świnoujście słynie z dobrej kuchni i to nie jest taka kuchnia, jak ja to mówię, z budki kempingowej, tylko to jest naprawdę kuchnia wyrafinowana. Tutaj oprócz tych restauracji, które oferują w tych hotelach pięciogwiazdkowych wyszukane dania, również te wszystkie punkty gastronomiczne i to każdy zwraca na to uwagę, kto przyjeżdża do Świnoujścia, że to jest inna całkowicie architektura. To jest kojarzone bardziej z Saint-Tropez, z taką elegancją, z takim wyszukanym gustem architektonicznym. Wszyscy podkreślają to, że kuchnia w Świnoujściu jest wyjątkowa. Tu nie ma ryby odsmażanej na 50. oleju, tak? Tu jest wszystko naprawdę świeże. Tych restauracji skandynawskich, holenderskich, niemieckich, francuskich, włoskich, hiszpańskich jest bardzo dużo. Można z nich skorzystać. No i oczywiście wspaniała kuchnia polska, która tu się bardzo mocno trzyma, powoduje to, że smakosze przyjeżdżają do Świnoujścia, a ja powiem tak nieskromnie, że mój przyjaciel, w sumie nasz przyjaciel, który odwiedza często nasze wyspy, Bogusław Wołoszański, zawsze udaje się w jeden punkt na przepysznego dorsza z piwem zimnym i z frytkami, z surówką, bo mówi, że to jest najlepsze, co w Świnoujściu on zawsze jada. Na wybrzeżu ponoć nie ma takiej dobrej ryby jak w Świnoujściu.
No myślę, że nie tylko rybki, nie? Bo oczywiście ja Państwu polecam w szczególności tą świeżą rybkę, czyli marinę w Karsiborzu, jedną i drugą.
No tak.
Mamy dwa takie obiekty, które oferują bałtyckie ryby, naprawdę bałtyckie ryby. A ja Państwu także polecam na przykład wyjątkowego Azjana, który jest dowodem na to, że Świnoujście rzeczywiście to jest miasto wielu smaków, chyba najlepszego na świecie, gwarantuję. Chińczycy, którzy nas odwiedzali z Chin, tacy prawdziwi, nie mogli się nadziwić, że na końcu świata, bo my jako miasto jesteśmy dla nich końcem świata, może być tak dobra azjatycka kuchnia.
Z kantonu.
Wiele smaków, wiele możliwości. Warto zawitać do Świnoujścia. Bardzo Panom dziękuję.
My też dziękujemy. Jesteśmy w ogóle mile zaskoczeni, bo to jest dla nas taka duża niespodzianka, że Travelist, Państwo przyjechali do Świnoujścia, ale bardzo się cieszymy, bo tak jak Pani powiedziała, o Świnoujściu jest bardzo dużo ostatnio. Świnoujście jest modnym kurortem i co chyba cenią sobie Polacy, kurortem bardzo bezpiecznym.
Zdecydowanie perełka na zachodnim wybrzeżu. A wiemy, Polska kryje w sobie wiele niesamowitych miejsc. Zacznijmy poznawać je razem. Do zobaczenia w podróży.